Jesteś teraz w miejscu, gdzie serce jest zmęczone, myśli są ciężkie, a dusza woła o ratunek. Dlatego ta modlitwa rozpoczyna się w chwili, gdy wszystko wydaje się być na krawędzi, bo właśnie tam Bóg najczęściej objawia swoją moc, a każdy, kto słucha tych słów, jest prowadzony do przestrzeni nadziei, w której nawet największy ból zaczyna ustępować. I w tej chwili zapraszamy każdego, aby napisał w komentarzu swoją intencję modlitewną, pozostawiając krótką modlitwę, abyśmy wiedzieli, że te słowa dotykają serc i że nasze wspólne wołanie wznosi się do nieba, bo każde zapisane słowo jest świadectwem wiary, która się nie poddaje nawet wtedy, gdy wszystko wokół zdaje się rozpadać, a ta modlitwa jest jak światło, które przebija się przez najciemniejszą noc i prowadzi do poranka pełnego nowych obietnic, niosąc pocieszenie tym, którzy czują się samotni, zagubieni i opuszczeni, przypominając, że nawet w ciszy Bóg słyszy każdy szept serca i odpowiada w czasie, który jest doskonały. W tej świętej chwili wołamy do Boga z głębi duszy, prosząc Go, aby dotknął każdego, kto znajduje się na granicy wytrzymałości, aby Jego pokój zalał serca, a strach został zastąpiony wiarą, i zachęcamy każdego, aby teraz w komentarzu zostawił swoją modlitwę, ponieważ to wspólne wołanie buduje most między ziemią a niebem, sprawiając, że nikt nie jest sam w swojej walce, a każde świadectwo zapisane pod tym wideo staje się iskrą nadziei dla innych, którzy je przeczytają i odnajdą w nim siłę, by nie rezygnować, bo Bóg nie porzuca tych, którzy Go szukają. A w tej modlitwie Jego obecność jest jak tarcza, chroniąca przed zwątpieniem i rozpaczą, przynosząc ukojenie tym, którzy płaczą w ukryciu i przywracając wiarę tam, gdzie wydawało się, że już zgasła. Prosimy teraz, aby ręka Boga dotknęła każdej rany, każdej choroby, każdego problemu finansowego i każdej sytuacji, która wydaje się bez wyjścia. I niech każdy, kto słucha, zapisze w komentarzu swoją prośbę, abyśmy wiedzieli, że te słowa są dla Niego, bo Bóg działa również przez jedność ludzi, którzy razem modlą się i razem wierzą, a każde amen napisane pod tym nagraniem jest jak pieczęć nad obietnicą, że cud jest bliżej niż się wydaje, ponieważ kiedy ludzkie siły się kończą, zaczyna się Boża interwencja. A ta modlitwa prowadzi do chwili, w której serce znów może oddychać spokojniej, wiedząc, że nawet jeśli odpowiedź jeszcze nie nadeszła, to jest już w drodze, przygotowana przez miłość, która nigdy nie zawodzi. Niech ta modlitwa stanie się płomieniem w Twoim wnętrzu, który rozprasza ciemność i przywraca wiarę. Dlatego zapisz w komentarzu swoją intencję, abyśmy wiedzieli, że jesteś częścią tej wspólnej modlitwy, bo każde słowo, które zostawiasz, jest jak wołanie, które wznosi się do Boga i wraca w postaci pokoju, nadziei i nowych sił. A w tej chwili prosimy, aby wszystkie drzwi, które były zamknięte, zaczęły się otwierać, aby drogi, które wydawały się zablokowane, stały się przejrzyste, a każdy, kto jest na granicy, odnalazł drogę do nowego początku, który Bóg przygotował z miłością i troską, dając znak, że nawet po najciemniejszej nocy zawsze przychodzi świt. Teraz ogłaszamy, że cud zaczyna się manifestować w życiu tych, którzy wierzą i modlą się razem z nami. Dlatego nie zapomnij zostawić w komentarzu swojej modlitwy, abyśmy wiedzieli, że jesteś z nami w tej duchowej podróży, bo każde świadectwo wiary jest nasionem, które w odpowiednim czasie wyda owoc, a ta modlitwa jest jak deszcz, który podlewa wyschniętą ziemię serca, przywracając jej życie, radość i nadzieję. I niech każdy, kto teraz słucha, poczuje, że nie jest sam, że Bóg jest blisko, że Jego obietnice są prawdziwe i że nawet jeśli dziś jesteś na granicy, jutro może być dniem cudu, który odmieni wszystko. Niech ta modlitwa płynie dalej jak rzeka, która nie przestaje, bo każdy, kto jest na granicy, potrzebuje teraz przypomnienia, że Bóg nadal działa, nawet gdy cisza wydaje się zbyt głośna. Dlatego w tej chwili zapraszamy każdego, aby ponownie zapisał w komentarzu swoją intencję modlitewną, pozostawiając choć jedno zdanie, abyśmy wiedzieli, że ta modlitwa dociera do serc i że razem budujemy mur wiary przeciwko strachowi, zwątpieniu i rozpaczy. A każde słowo, które piszesz, jest jak świeca zapalona w ciemności, niosąca światło innym, którzy również przechodzą przez trudny czas, przypominając, że nawet najmniejsza iskra wiary potrafi rozpalić wielki ogień nadziei. W tej świętej chwili prosimy Boga, aby objął swoją obecnością każdego, kto płacze w ciszy, kto walczy z lękiem, chorobą, brakiem pieniędzy lub złamanym sercem, i zachęcamy, abyś teraz w komentarzu zostawił swoją modlitwę, bo wspólne wołanie otwiera drzwi, których sami nie potrafimy otworzyć. A ta jedność w wierze sprawia, że cuda zaczynają się dziać w miejscach, gdzie wszystko wydawało się stracone, ponieważ Bóg nie ignoruje wołania swojego ludu i każda prośba zapisana pod tym nagraniem jest czytana przez niebo z miłością i troską, która przekracza ludzkie zrozumienie. Niech pokój Boga zstąpi teraz na twoje serce jak delikatny wiatr, który koi ból i przywraca nadzieję. Dlatego nie przestawaj pisać w komentarzach swoich próśb, abyśmy wiedzieli, że jesteś częścią tej modlitwy, bo każda intencja jest jak list wysłany do nieba, a ta modlitwa jest drogą, którą te listy wracają w postaci odpowiedzi, uzdrowienia i nowych możliwości, a nawet jeśli dziś nie widzisz jeszcze rozwiązania, wiara, którą okazujesz, zapisując swoje słowa, jest dowodem, że cud już się rodzi w twoim życiu.
Ogłaszamy, że Bóg otacza cię swoją ochroną, że Jego ręka prowadzi cię przez każdą burzę i że żadne przeciwności nie są większe niż Jego miłość. Dlatego zachęcamy, abyś jeszcze raz zostawił w komentarzu swoją modlitwę. Abyśmy wiedzieli, że ta wspólna wiara trwa, bo kiedy wiele serc bije jednym rytmem, niebo odpowiada z mocą, a ta modlitwa jest jak most, który łączy twoje łzy z Bożą obietnicą, prowadząc cię z miejsca bólu do przestrzeni, w której zaczyna się nowe życie pełne pokoju, światła i nadziei. Niech ta potężna modlitwa nadal wznosi się jak wołanie, które przebija niebo, bo każdy, kto jest na granicy, potrzebuje teraz słów, które podnoszą duszę i przywracają siłę. Dlatego w tej chwili zapraszamy każdego, aby ponownie wpisał w komentarzu swoją intencję, zostawiając krótką modlitwę, abyśmy wiedzieli, że te słowa dotykają Twojego serca i że razem budujemy łańcuch wiary, który nie może zostać przerwany. A każde zdanie zapisane pod tym nagraniem jest jak duchowa nić łącząca Twoją sytuację z mocą Boga, który potrafi zmienić nawet najbardziej beznadziejne historie w świadectwa zwycięstwa. A ta modlitwa jest właśnie tą drogą, po której cud zaczyna iść w Twoją stronę. Prosimy teraz, aby obecność Boga napełniła każdy zakątek Twojego życia, dotykając Twojego ciała, umysłu i serca, przynosząc uzdrowienie tam, gdzie jest choroba, pokój tam, gdzie jest lęk i światło tam, gdzie panuje ciemność. Dlatego nie zapomnij zostawić w komentarzu swojej prośby, abyśmy wiedzieli, że ta modlitwa jest dla Ciebie, bo kiedy wypowiadasz lub zapisujesz swoje potrzeby, otwierasz drzwi dla Bożej interwencji, a każde amen napisane pod tym wideo jest jak pieczęć wiary, która przyciąga odpowiedź z nieba, nawet jeśli droga do niej jest jeszcze niewidoczna dla ludzkich oczu. Niech nadzieja zacznie kiełkować w Twoim sercu jak nowe życie, które wyrasta z ziemi po długiej suszy. Dlatego zachęcamy, abyś nadal pisał w komentarzach swoje intencje, bo wspólna modlitwa ma moc. By niech nadzieja zacznie kiełkować w Twoim sercu jak nowe życie, które wyrasta z ziemi po długiej suszy. Dlatego zachęcamy, abyś nadal pisał w komentarzach swoje intencje, bo wspólna modlitwa ma moc, by podnieść tych, którzy upadli i umocnić tych, którzy są bliscy poddania się. A ta duchowa jedność sprawia, że cuda stają się możliwe, ponieważ Bóg słucha głosu swojego ludu i odpowiada w czasie, który jest doskonały, prowadząc każdego, kto wierzy, z miejsca bólu do przestrzeni pokoju, radości i nowego początku. Niech to wołanie nie ustaje, bo w tej chwili niebo jest otwarte nad każdym, kto słucha tych słów.
A serca, które są na granicy wytrzymałości, zaczynają odczuwać dotyk Boga. Dlatego jeszcze raz zapraszamy, abyś zostawił w komentarzu swoją modlitwę, choćby jedno zdanie, abyśmy wiedzieli, że jesteś z nami w tej chwili wiary, bo każde zapisane słowo jest jak klucz, który otwiera drzwi do cudów, a ta wspólna modlitwa buduje potężną duchową przestrzeń, w której lęk nie ma już władzy, a nadzieja zaczyna oddychać pełną piersią, przypominając, że nawet gdy wszystko wygląda na stracone, Bóg przygotowuje coś nowego i pięknego dla twojego życia. W tej świętej ciszy prosimy Boga, aby otoczył cię swoją miłością, aby Jego pokój spłynął na twoje myśli, a Jego światło rozproszyło każdą ciemność. Dlatego nie przestawaj pisać w komentarzach swoich intencji, abyśmy wiedzieli, że ta modlitwa niesie ci pocieszenie i siłę. Bo wspólne wołanie porusza niebo, a kiedy wiele serc modli się razem, Bóg odpowiada w sposób, który przekracza ludzkie zrozumienie, przywracając to, co zostało utracone i budując nowe drogi tam, gdzie wcześniej były tylko mury.
Niech teraz twoja wiara stanie się mocniejsza niż strach, a twoja nadzieja większa niż każdy problem. Dlatego jeszcze raz zachęcamy, abyś zostawił w komentarzu swoją prośbę, abyśmy wiedzieli, że jesteś częścią tej duchowej rodziny, bo każde świadectwo zapisane pod tym nagraniem staje się znakiem, że Bóg nadal czyni. Niech teraz twoja wiara stanie się mocniejsza niż strach, a twoja nadzieja większa niż każdy problem. Dlatego jeszcze raz zachęcamy, abyś zostawił w komentarzu swoją prośbę, abyśmy wiedzieli, że jesteś częścią tej duchowej rodziny, bo każde świadectwo zapisane pod tym nagraniem staje się znakiem, że Bóg nadal czyni
cuda. A ta modlitwa prowadzi cię z miejsca bólu do przestrzeni, w której zaczyna się nowe życie, pełne pokoju, uzdrowienia i Bożej obecności. Niech ta modlitwa rozlewa się dalej jak fala światła, która dociera do każdego serca, nawet do tych, którzy już prawie przestali wierzyć. Dlatego w tej chwili zapraszamy cię, abyś napisał w komentarzu swoją intencję, zostawiając krótką modlitwę, abyśmy wiedzieli, że jesteś z nami i że te słowa dotykają twojego życia, bo niech ta modlitwa rozlewa się dalej jak fala światła, która dociera do każdego serca, nawet do tych, którzy już prawie przestali wierzyć. Dlatego w tej chwili zapraszamy cię, abyś napisał w komentarzu swoją intencję, zostawiając krótką modlitwę, abyśmy wiedzieli, że jesteś z nami i że te słowa dotykają twojego życia, bo prosimy teraz, aby Boża obecność otoczyła cię jak tarcza, chroniąc twoje serce przed zwątpieniem i strachem, I zachęcamy, abyś jeszcze raz zostawił w komentarzu swoją prośbę, abyśmy wiedzieli, że ta modlitwa jest dla Ciebie, bo wspólna wiara porusza rzeczy, których ludzkie ręce nie potrafią zmienić, a każde amen zapisane pod tym wideo jest jak pieczęć, która potwierdza, że Twoja sprawa jest w rękach Boga, który nie spóźnia się i nie zapomina, lecz działa w ciszy, przygotowując odpowiedź większą, niż jesteś w stanie sobie wyobrazić. Niech w Twoim wnętrzu zapali się teraz nowy płomień nadziei, który wypiera zmęczenie i przywraca pragnienie życia. Dlatego nadal pisz w komentarzach swoje intencje, abyśmy wiedzieli, że ta modlitwa niesie Ci siłę. Bo kiedy serca jednoczą się w wierze, cuda stają się naturalnym owocem tej jedności, a Bóg prowadzi każdego, kto Mu ufa, z miejsca bólu do przestrzeni pokoju, uzdrowienia i zwycięstwa, które zaczyna się już teraz. Niech to duchowe wołanie nadal płynie jak rzeka, która nigdy nie wysycha, bo w tej chwili każde serce, które jest na granicy, zaczyna być dotykane przez Bożą obecność. Dlatego zapraszamy Cię jeszcze raz, abyś wpisał w komentarzu swoją modlitwę, choćby jedno zdanie, abyśmy wiedzieli, że ta modlitwa jest dla Ciebie i że nasze wspólne wołanie wznosi się do nieba z mocą i wiarą. A każde zapisane słowo jest jak kamień budujący drogę do cudu, prowadząc Twoją sytuację z miejsca beznadziei do przestrzeni, w której Bóg zaczyna działać w sposób, którego nie da się zatrzymać ludzkimi ograniczeniami. Prosimy teraz, aby Bóg dotknął każdej Twojej potrzeby, każdej łzy, każdego strachu i każdej zamkniętej drzwi w Twoim życiu i zachęcamy, abyś nadal pisał w komentarzach swoje intencje, abyśmy wiedzieli, że ta modlitwa przynosi Ci pokój, bo kiedy wiele serc modli się razem, niebo odpowiada, a nawet to, co wydaje się niemożliwe, zaczyna się poruszać, otwierając nowe ścieżki, nowe rozwiązania i nowe możliwości, które prowadzą do Twojego przełomu. Niech Twoja wiara stanie się teraz silniejsza niż każda przeciwność, a Twoja nadzieja jaśniejsza niż najciemniejsza noc. Dlatego jeszcze raz zachęcamy, abyś zostawił w komentarzu swoją prośbę, abyśmy wiedzieli, że jesteś częścią tej wspólnej modlitwy, bo każde świadectwo zapisane pod tym nagraniem jest dowodem, że Bóg nadal działa i że ta modlitwa prowadzi cię z miejsca walki do przestrzeni zwycięstwa, pokoju i nowego początku, który już jest przygotowany dla twojego życia. Niech ta modlitwa nie cichnie, bo w tej chwili wiele serc znajduje się dokładnie na tej granicy, gdzie już nie ma ludzkiej siły, a zaczyna się Boża moc. Dlatego zapraszamy Cię jeszcze raz, abyś napisał w komentarzu swoją intencję modlitewną, zostawiając krótką prośbę, abyśmy wiedzieli, że te słowa dotykają Twojego życia i że razem tworzymy potężną sieć wiary, która otacza każdego, kto potrzebuje cudu. A każde zapisane zdanie jest jak wołanie, które wznosi się do nieba i wraca jako pokój, nadzieja i nowe możliwości, nawet jeśli teraz jeszcze ich nie widzisz.
Prosimy teraz, aby Boża obecność napełniła Twoje serce spokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie, aby każda myśl pełna lęku została zastąpiona zaufaniem. I zachęcamy, abyś nadal pisał w komentarzach swoje intencje, bo wspólna modlitwa jest jak potężny strumień, który zmywa ciężar z duszy i otwiera drzwi, tam gdzie wszystko wydawało się zamknięte, a Bóg, który słyszy każde wołanie, już teraz przygotowuje odpowiedź dla tych, którzy nie przestają wierzyć. Niech nadzieja zacznie teraz wzrastać w Twoim wnętrzu jak nowe życie, które przebija się przez twardą ziemię. Dlatego jeszcze raz zachęcamy, abyś zostawił w komentarzu swoją modlitwę, abyśmy wiedzieli, że jesteś częścią tej duchowej rodziny, bo każde świadectwo zapisane pod tym nagraniem jest znakiem, że cuda są w drodze, a ta modlitwa prowadzi cię z miejsca bólu do przestrzeni pokoju, uzdrowienia i Bożej obecności, która już teraz zaczyna działać w Twoim życiu. Niech to święte wołanie trwa nadal, bo każda chwila tej modlitwy zbliża Twoje serce do odpowiedzi, której tak bardzo potrzebujesz. Dlatego jeszcze raz zapraszamy Cię, abyś wpisał w komentarzu swoją intencję, nawet jeśli to tylko jedno zdanie, abyśmy wiedzieli, że ta modlitwa dotyka Twojego życia i że razem budujemy potężny mur wiary przeciwko zwątpieniu, strachowi i rozpaczy. A każde zapisane słowo jest jak duchowa iskra, która zapala nadzieję nie tylko w Twoim sercu, ale także w sercach tych, którzy je przeczytają i odnajdą w nim siłę, by nie rezygnować. Prosimy teraz, aby Bóg otulił Cię swoją obecnością jak ciepłym płaszczem, aby Jego pokój uspokoił Twoje myśli, a Jego światło rozproszyło każdą ciemność. Dlatego nadal pisz w komentarzach swoje prośby, abyśmy wiedzieli, że ta modlitwa niesie Ci ukojenie i siłę, bo kiedy wiele serc modli się razem, niebo porusza się z mocą, a nawet to, co było zamknięte przez lata, zaczyna się otwierać w odpowiednim czasie. Niech Twoja wiara teraz wzrasta, a Twoja nadzieja staje się silniejsza z każdym wypowiedzianym i zapisanym słowem. Dlatego jeszcze raz zachęcamy, abyś zostawił w komentarzu swoją modlitwę, abyśmy wiedzieli, że jesteś częścią tej wspólnej drogi, bo każde świadectwo zapisane pod tym nagraniem jest dowodem, że Bóg nadal działa, a ta modlitwa prowadzi cię z miejsca bólu do przestrzeni, w której zaczyna się nowe życie pełne pokoju, światła i cudów. Niech ta modlitwa nadal wznosi się jak potężny głos nadziei, który dociera do każdego serca, nawet do tych, którzy czują się dziś najbardziej samotni i zranieni. Dlatego w tej chwili zapraszamy Cię, abyś napisał w komentarzu swoją intencję modlitewną, zostawiając choć jedno zdanie, abyśmy wiedzieli, że jesteś z nami w tej chwili wiary, i że te słowa dotykają Twojego życia, bo każde zapisane słowo jest jak nasiono zasiane w ziemi, które w odpowiednim czasie wyda owoc pokoju, uzdrowienia i przełomu, a ta wspólna modlitwa jest jak deszcz, który podlewa wyschnięte serca, przywracając im życie i siłę do dalszej drogi. Prosimy teraz, aby Boża moc dotknęła Twojej sytuacji tam, gdzie jest ona najbardziej bolesna, aby każde brzemię zostało zdjęte, a każda łza zamieniona w nadzieję, i zachęcamy, abyś nadal pisał w komentarzach swoje prośby, abyśmy wiedzieli, że ta modlitwa niesie Ci pocieszenie, bo wspólna wiara porusza góry, a Bóg, który słyszy każdy szept serca, już teraz działa w ciszy, przygotowując odpowiedź większą, niż jesteś w stanie sobie wyobrazić. Niech pokój Boga zacznie teraz napełniać Twoje wnętrze jak spokojna rzeka, która koi ból i przywraca równowagę. Dlatego jeszcze raz zachęcamy, abyś zostawił w komentarzu swoją modlitwę, abyśmy wiedzieli, że jesteś częścią tej duchowej rodziny, bo każde świadectwo zapisane pod tym nagraniem jest znakiem, że cuda są w drodze, a ta modlitwa prowadzi cię z miejsca walki do przestrzeni, w której zaczyna się nowe życie pełne pokoju, światła i Bożej obecności. Niech ta potężna fala modlitwy wciąż płynie, bo w tej chwili Bóg pochyla się nad każdym sercem, które jest zmęczone, złamane i na granicy. Dlatego jeszcze raz zapraszamy Cię, abyś wpisał w komentarzu swoją intencję, nawet jeśli są to tylko proste słowa, abyśmy wiedzieli, że ta modlitwa dociera do Twojego życia i że razem tworzymy przestrzeń, w której cuda mogą się objawić, a każde zapisane zdanie jest jak duchowy krzyk, który wznosi się do nieba i wraca w postaci pokoju, siły i nowej nadziei, prowadząc Cię z miejsca bólu do miejsca, w którym zaczyna się Boże działanie. Prosimy teraz, aby ręka Boga dotknęła Twojej sytuacji tam, gdzie wydaje się ona najbardziej beznadziejna, aby każde zamknięte drzwi zaczęły się otwierać, a każda przeszkoda została usunięta. Dlatego nadal pisz w komentarzach swoje prośby, abyśmy wiedzieli, że ta modlitwa jest dla Ciebie, bo wspólna wiara otwiera drogi, których ludzkie oczy nie widzą, a Bóg, który nie opuszcza swoich dzieci, już teraz przygotowuje dla Ciebie odpowiedź, która przyniesie pokój, uzdrowienie i przełom. Niech w Twoim wnętrzu zapali się teraz nowa nadzieja, która poprowadzi Cię dalej nawet przez trudne chwile. Dlatego jeszcze raz zachęcamy, abyś zostawił w komentarzu swoją modlitwę, abyśmy wiedzieli, że jesteś częścią tej wspólnej drogi. Bo każde świadectwo zapisane pod tym nagraniem jest znakiem, że cuda są blisko, a ta modlitwa prowadzi Cię z miejsca walki do przestrzeni pokoju, światła i Bożej obecności. Niech w Twoim wnętrzu zapali się teraz nowa nadzieja, która poprowadzi Cię dalej nawet przez trudne chwile. Dlatego jeszcze raz zachęcamy, abyś zostawił w komentarzu swoją modlitwę, abyśmy wiedzieli, że jesteś częścią tej wspólnej drogi. Bo każde świadectwo zapisane pod tym nagraniem jest znakiem, że cuda są blisko, a ta modlitwa prowadzi cię z miejsca walki do przestrzeni pokoju, światła i Bożej obecności. Każde słowo zapisane pod tym nagraniem jest jak świadectwo, że Bóg nadal działa i że nawet na granicy, gdzie wszystko wydaje się trudne, Jego moc objawia się najpełniej, przynosząc pokój, który przekracza wszelkie zrozumienie. Ogłaszamy teraz, że Boża obecność pozostaje z Tobą po zakończeniu tej modlitwy, że Jego ręka nadal prowadzi Cię przez każdą sytuację, a Jego światło rozjaśnia nawet najciemniejsze chwile. Dlatego nie przestawaj pisać w komentarzach swoich próśb i podziękowań, abyśmy wiedzieli, że ta wspólnota wiary żyje i rośnie. Bo kiedy serca jednoczą się w modlitwie, cuda stają się naturalną odpowiedzią nieba, a Twoje życie zaczyna się zmieniać krok po kroku, nawet jeśli teraz widzisz tylko pierwsze znaki. Niech pokój Boga wypełni Twoje serce, niech nadzieja zakorzeni się głęboko w Twojej duszy, a wiara prowadzi Cię dalej w nowy dzień pełen obietnic. Dlatego jeszcze raz zachęcamy, abyś zostawił w komentarzu swoją modlitwę, abyśmy wiedzieli, że jesteś częścią tej duchowej rodziny. Bo ta modlitwa nie kończy się tutaj, lecz trwa w Twoim życiu jako źródło siły, światła i cudu, który już zaczyna się objawiać. Niech Twoja wiara w tej chwili stanie się silniejsza niż każdy strach, a Twoja nadzieja jaśniejsza niż jakakolwiek ciemność. Dlatego jeszcze raz zachęcamy, abyś zostawił w komentarzu swoją modlitwę, abyśmy wiedzieli, że jesteś częścią tej duchowej podróży, bo każde świadectwo zapisane pod tym nagraniem jest dowodem, że Bóg nadal działa, a ta modlitwa prowadzi Cię do nowego początku, pełnego pokoju, światła i Bożej obecności. Niech to święte wołanie nadal rozbrzmiewa, bo w tej chwili wiele serc, które były ciężkie, zaczyna odczuwać lekkość, gdy Boża obecność dotyka ich wnętrza. Dlatego jeszcze raz zapraszamy Cię, abyś wpisał w komentarzu swoją intencję modlitewną, zostawiając krótką prośbę, abyśmy wiedzieli, że ta modlitwa niesie Ci nadzieję i że razem tworzymy potężną falę wiary, która rozbija mury strachu, zwątpienia i bezsilności. A każde zapisane słowo jest jak światło zapalone w ciemności, które prowadzi Ciebie i innych w stronę pokoju i Bożej odpowiedzi. Prosimy teraz, aby Bóg napełnił Twoje serce spokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie, aby każda myśl pełna lęku została zastąpiona zaufaniem i zachęcamy, abyś nadal pisał w komentarzach swoje intencje, bo wspólna modlitwa porusza niebo, a Bóg, który widzi każdy ból i każdą łzę, już teraz działa w Twojej historii, przygotowując odpowiedź, która przyniesie uzdrowienie, otwarte drzwi i nowy początek.